Radio Złote Przeboje. To był tydzień w Częstochowie.
Artystyczne przedszkole Olka Klepacza w Częstochowie powstało pięć lat temu. Przy okazji pierwszego małego jubileuszu postanowiłam zapytać o początki częstochowskiej placówki, która obecnie jest miejscem dobrze rozpoznawalnym na edukacyjnej mapie miasta. Moimi gośćmi są dziś Iwona i Olek Klepaczowie.
To jest radio Złote Przeboje dziewięćdziesiąt sześć i sześć F M w Częstochowie.
Pierwszy rok działalności naszego przedszkola to był rok dwa tysiące dziesiąty i we wrześniu przedszkolaki po raz pierwszy e, nas e, odwiedziły.
Czy zaczynaliście tak troszeczkę z duszą na ramieniu waszą działalność, czy też z przekonaniem, że to będzie strzał w dziesiątkę?
Znaczy, by, byliśmy zdeterminowani na, na, na działanie w tej przestrzeni, w przestrzeni edukacji dziecięcej, bo mamy świadomość, jak to jest istotne, jak to jest ważne. W Polsce ta edukacja przedszkolna jest traktowana po macoszemu, chociaż wszyscy o tym mówią i wszyscy stawiają sobie to na sztandarach. Mówię tutaj o włodarzach naszego kraju. Natomiast rzeczywistość jest zgoła odmienna, czyli też myślę takie stereotypowe postrzeganie edukacji przedszkolnej, czyli a co tam się dzieje w tym przedszkolu, panie siedzą, piją kawę i, a dzieciaki się bawią. U nas to zgoła jest odmienne i wydaje mi się, że w większości przedszkoli w Polsce w tej chwili inaczej to wygląda. Rzeczywiście my e, jesteśmy przede wszystkim przedszkolem. Artystyczne Przedszkole Olka Klepacza działa w pełni kontroli Ministerstwa Edukacji Narodowej. E, działamy też w pełnej współpracy z Kuratorium Oświaty e, i Wychowania. Realizujemy program dydaktyczny, który jest sporym wyzwaniem. Mamy kadrę bardzo dobrze wykształconych młodych ludzi z sercem na, z pasją i z sercem w butonierce.
Z pasją przede wszystkim.
I rzeczywiście zrobiliśmy to po to, żeby mieć wpływ na to, symboliczny oczywiście, jak, jak, jaki, w, jaki, w, jaki w przyszłości będzie nasz, nasz obywatel. Mnie to przede wszystkim chodziło i żonie też o to, jak będziemy, jakich obywateli będziemy mieli w kontekście sztuki, w kontekście wrażliwości, estetyki.
Jakie pokolenie sobie wychowamy tak naprawdę?
A
Bo y, artystyczne przedszkole Olka Klepacza powstało przede wszystkim z pasji. Y, z pasji tworzenia, z pasji do, do ludzi. Y, jakby przedszkole y, oprócz tego, że jest miejscem, to y, skupia wokół siebie y, różnych ludzi. Y, tworzą to miejsce rodzice, którzy wiedzą, po co tak naprawdę przyprowadzają dzieci do tego przedszkola. I powiem szczerze, że nasze przedsięwzięcie pewnie nie miałoby takiego wydźwięku, gdyby nie zespół, gdyby nie rodzice, gdyby nie dzieci, bo przyciągamy, myślę, Takich ludzi, którzy, którzy mają w sobie pasję, zarówno nauczycieli, jak i rodziców. Współtworzymy specyficzny klimat tej placówki i myślę, że wspólnie fajnie nam się funkcjonuje.
Myślę też, że to chodzi o kwestię oczekiwań, które pokładają w nas rodzice, którzy nam powierzają swoje dzieci. Ci rodzice oczekują też czegoś więcej niż tylko przechowalni. Oczekują od nas takiej pracy, która spowoduje, że nasze dzieci, a obserwując co roku naszych absolwentów, jesteśmy szczęśliwi, bo oni rzeczywiście wyrastają ponad przeciętność. Ale to jest właśnie ta kilkuletnia nasza taka judymowska robota, która polega na tym, że realizujemy mnóstwo pomysłów w przestrzeni edukacyjnej. Nasza, nasza działalność polega na stwarzaniu dzieciom możliwości do rozwijania się i nie zabijania i tłamszenia w dzieciach dzieci. Dzieci są czyste kulturowo, niewarunkowane. W związku z tym wystarczy um, jak gdyby asystować im, pokazując im pewne kierunki, a dzieci realizują się same. I to jest, znaczy to jest, to jest cięższa robota niż taka, która polega bezpośrednio na kontrolowaniu i na sprawdzaniu i wyciąganiu, wyciąganiu konsekwencji z tego, co się robi. No bo tutaj to dziecko ma, swe, ma przynajmniej mieć wrażenie pewnej wolności. Oczywiście stwarzamy i, i jak gdyby nakreślamy granice, bo dzięki temu dzieci mają poczucie bezpieczeństwa. Bez granic dzieci nie mają poczucia bezpieczeństwa, w związku z tym się gubią i popełniają wiele błędów, które można uniknąć w momencie, kiedy ma się świadomość tego, co się robi um, rzeczowo, czyli merytorycznie.
To jest radio Złote Przeboje dziewięćdziesiąt sześć i sześć F M w Częstochowie.
Do rozmowy z Iwoną i Olkiem Klepaczami powrócę już za chwilę. Zapraszam.
Radio Złote Przeboje. To był tydzień w Częstochowie.
Drodzy Państwo, trzeba wiedzieć, że Państwo Klepaczowie mieli przecież doskonałe też zaplecze, jako że przedszkole artystyczne, Olek Klepacz, znany artysta, do tego pedagog z wykształcenia. Iwona, połączyłaś swoje umiejętności menedżerskie, bo przecież przez lata pracowałaś w telewizji, swoją kreatywność, włożyliście to, co macie najlepszego w sobie, w ten pomysł, w ten projekt. To się po prostu musiało udać.
Ja myślę, że tak, ale udało nam się też zjednać ludzi, nauczycieli, nauczycieli nieprzeciętnych. Są to ludzie z pasją, którzy cały czas stawiają sobie nowe wyzwania, jakby nie poprzestają na tym, co jest do tej pory. Praca nauczyciela jest pracą twórczą i kreatywną i tak naprawdę Jeśli my się rozwijamy, to jesteśmy w stanie dać dużo więcej naszym dzieciom niż, niż, niż tak zwana przeciętność. Podoba mi się też to, że jakby nauczyciele, stawiając sobie nowe wyzwania, sięgają po coraz to nowe środki. Bierzemy udział w projektach europejskich. To jest moje oczko w głowie. Udało nam się przez dwa lata być koordynatorem europejskiego projektu Comenius, do którego zaprosiliśmy trzy przedszkola, przedszkole z Rumunii, przedszkole z Hiszpanii i przedszkole z Turcji. Projekt dotyczył przestrzeni artystycznej, w związku z tym poznawaliśmy, tak.
Sztuka dookoła świata, taki był, taki był temat tego naszego projektu. Podróżowaliśmy dosłownie i w przenośni, e, m, wypełniając e, taką przestrzeń, która e, towarzyszyła spotkaniom, z wymianą, wy, wymianie doświadczeń z pedagogami z innych krajów. Cały program Comenius ma na celu niwelowanie różnic między edukacją w krajach, które raczkują w, tej, w tym względzie, do tych, do, jakby do, do, dokoptowanie do tych, którzy mają już bardzo dobre wyniki w tej kwestii, w tej przestrzeni. Więc to jest rzeczywiście coś, co udało nam się zrealizować. Moja żona wspólnie z naszym, z naszymi pedagogami napisali świetny program, który został zaakceptowany. I zrealizowaliśmy ten program na, na najwyższym poziomie, bo otrzymaliśmy najwyższą ocenę, z czego jesteśmy bardzo dumni. Chciałem też powiedzieć o tym, co jest bardzo istotne, bo to są naczynia połączone, czyli ja i moja żona plus y, nasi y, pedagodzy, w konsekwencji nasze dzieci i na, nasi rodzice. E, czyli to wszystko, jak, jakie my stawiamy sobie wyzwania, my z żoną, przekłada się na, na... Jesteśmy takim przykładem dla naszych nauczycieli, staramy się tak, to, to się dzieje mimo woli, staramy się tacy być. E, oni podejmują wyzwania, które w ocenie na początku są ideą fix, ale w konsekwencji stają się rzeczywistością i to jest coś, co kocham w tej pracy. Zatem ona nam daje tak, taki, w kontekście tego, co robię, czyli też oczywiście co robię i co kocham, czyli muzyka i sztuka, um, daje nam taki namacalny e, feedback naszej pracy, czyli taki namacalną rzeczywistość, którą się osiąga tu i teraz. To przedszkole jest, te dzieci są, można z nimi korelować. Projektem kolejnym jest spotkania z artystami, które realizujemy. I często mam pytanie, ale po co, Olek, robisz takie spotkania? Po co robicie takie spotkania? A to po to, żeby nie tworzyć barier i nie tworzyć murów między ludźmi, którzy kreują sztukę na wysokim poziomie, a, a dziećmi, czyli żeby dziecko miało świadomość, że to jest osiągalne, to jest do zrobienia, tylko wystarczy chcieć, wystarczy mieć marzenia. Marzenia się spełniają, jak powiedział kiedyś Jan Paweł drugi, nie bójcie się wypływać na głębiny, na głębokie wody, na głębiny. <laughs> I my to robimy empirycznie, czyli my wypływamy na te głębokie wody. Oczywiście to, to nie jest łatwa praca, bo mnóstwo rzeczy trzeba od początku do końca wykreować, wymyślić i zrealizować. Ale tak jak powiedziała moja żona, kiedy mamy dobry kontakt i, i, i dobrą relację z rodzicami, a to się przekłada na to, że nasze dzieci rzeczywiście z otwartymi oczami i uszami podchodzą do naszych propozycji, do odwiedzin teatrów w naszym przedszkolu, do wyjazdów naszych.
Do spotkań komeniusowych tak naprawdę y, czują się takimi prawdziwymi Europejczykami. <laughs>
Mamy też, tak jak powiedziałem, spotkania z artystami, którzy opowiadają o swoim dzieciństwie, przez to stają się dużo bliżsi, osiągalni, dotykalni. Był u nas Sebastian Karpiel-Bułecka. Sebastian jest naszym takim przyjacielem domowym.
Dobrym duchem przedszkolnym.
Przyjeżdża do nas często i czyta bajki.
Radio Złote Przeboje. To był tydzień w Częstochowie.